Dzień dobry kochani, mam nadzieję, że macie się dobrze. E, chciałam Was uściskać z Laikipii. To jest niezwykłe miejsce, w którym jeżeli ktoś z Was marzy o tym, żeby zobaczyć białe, czarne nosorożce, no to koniecznie musi tutaj przyjechać. Wczoraj miałyśmy ucztę, jestem z dwoma paniami fotograf, które w tej chwili są na obserwacji ptaszków, a ja mogłam sobie troszkę dłużej pospać, dzisiaj odsapnąć. E, wczoraj bardzo intensywnie obserwowałyśmy nie tylko ptaki, które słyszycie tutaj z pięknego buszu, który mnie otacza, ale mogłyśmy też patrzeć na czarnego nosorożca, e, jednego ze stu dziewięćdziesięciu czterech nosorożców zamieszkujących Laikipię. E, to jest no, prawie jedna dziesiąta czarnych nosorożców, które są zagrożone wyginięciem e, w Afryce. E, I widziałyśmy też kilka białych nosorożców, dwie mamy z młodymi. Biały nosorożec nie jest zagrożony wyginięciem, chociaż no, szaleni ludzie z Azji wierzą, że pomaga im jako afrodyzjak czy lekarstwo na wątrobę i serce. Laikipia jest niezwykłym terenem. Laikipia położona wysoko, na tysiąc siedemset metrach nad poziomem morza, no, daje nam ogromne przestrzenie, otwarte przestrzenie, gęsty busz, popatrzcie sami. Ktoś z Was pytał mnie o to, dlaczego nie chodzimy w aż tak y, gęstym buszu. No, musimy wiedzieć, co się w tych krzakach kryje, e, bo i bawoły, i duża populacja słoni, e, no i właśnie te wspomniane nosorożce, także spacerując, chodząc po buszu zawsze raczej szukamy otwartego terenu. E, uśmiecham się serdecznie do Magdy, e, która napisała mi dzisiaj, że śniła mi się e, i odganiała ode mnie lwy po tej ostatniej przygodzie w Serengeti kilka miesięcy temu. Także e, tutaj spotkaliśmy, spotkałyśmy lwy, piękną rodzinę, jednego samca. Samca nie widziałyśmy, bo był na godach z młodą samicą, ale widziałyśmy dwie mamy z młodymi, jeszcze czterech e, synów, dwulatków gdzieś w krzakach się kręciło. Natomiast wczoraj żeśmy podchodziły z naszym lokalnym przewodnikiem, wspaniałym chłopakiem, e, mężczyzną e, z plemienia Turkana, e, który ma na imię Lalimo. Podchodziłyśmy z Lalimo, z jego asystentem e, pod słonie. Mam nakręcony filmik, <laughs> dość chaotyczny, jak się domyślacie, bo podchodzić do słoni no, trzeba spokojnie, kryjąc się za krzakami, ale postaram się go opublikować. Na razie ściskam Was mocno, ruszamy dalej do magicznej, magicznej kenijskiej graniny, gra, krainy Parku Narodowego y, Samburu. Nie mogę się doczekać spotkania z Samburu. Będziemy tam w dwóch niezwykłych miejscach. Będę Wam o nich opowiadać. Dobrego dnia, dużo słońca w sercu. Pozdrawiam Was, zapraszam na moje wyprawy w przyszłym roku. Jeszcze na chwilę, a jeszcze Wam pokażę tak e, mój namiot. To jest jakaś wanna, z której nie korzystam, ale taka na lwich łapach. E, namiot. Nie piłam dzisiaj kawki, herbatki, ale tradycyjnie stolik, kawka, herbatka. Przejście do drugiego namiotu, gdzie są moje gościnie. No i wspaniały busz. Wszystkiego dobrego. O, słoń idzie, zobaczcie, słoń dla Was wyszedł. Mam nadzieję, że go widzicie. Słoń, a jeszcze widzę, nie przerywam tego nagrania, bo widzę w dali żyrafy. Nie wiem, czy je widać. Oj, drugi słoń idzie, popatrzcie, kochani. No cudownie, no to jest właśnie busz, moja Afryka. Pozdrawiam Was, Mama Busz. Zapraszam do zakupu książki na w w w kropka moremi africa boutique kropka p l. Wszystkiego dobrego i trzymajcie kciuki za moje dalsze przygody w buszu.